Widzowie, dzisiaj jesteśmy z Mikołajem, popatrz, Mikołaj jest w garniturze, który mu zrobiłem. O! I ogólnie była mała przerwa. Yy, I po... O Jezu, nie, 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 nie zabijaj mnie. I pobudowałem trochę, okej, okej.
Czemu?
I pobudowałem trochę i dzisiaj wam zobaczycie reakcję Mikołaja na te wszystkie budowle. Dobra, wyjdźmy. O, o kurde. Yy, tu. Czekaj, przesuń się. Hop, hop, hop. Dobra, i chodź. Zobaczysz wszystko, co się zmieniło, dobra? No, Mikołaj ma takiego garnitura. Hm. Dobra. No to tak. Yy, będę ci wszystko po kolei pokazywał. Yy, dobra, tylko chodźmy na razie spać, dobra, bo no... Trochę potworków. O kurde. Jezu. Dobra, chodźmy spać do twojego domu. W twoim domu się lekko chyba coś zmieniło. A, ogólnie Emilka dołączyła już na serwer i jest nowa osoba. Yy, ale to niedługo będzie. Tutaj masz prezent od niej. <laughs>
Ile jajek ja.
No, yy, tutaj zmieniłem ci liście na te ładniejsze, te, które miały być już na samym początku. Te dżunglowe. Yy, dobra, pokażę ci książeczkę. Tutaj zabierzmy, zabierz. O, i to jest tak, tu.
Ty mam
Dobra, i tu piszę autorstwa Emila W, Emilia W, y, dwa tysiące dwanaście tu. Cześć, to ja, proszę. Zobacz se i odłóż książeczkę tutaj, bo tu na jej miejsce jest. Y, no, no to mam dowód, tak żeby nie było, że ten, no szukuję czy coś. Dobra, to chodźmy wszystko.
Ło, ej, Wiktor?
O!
Wiktor?
Co jest?
Co się stało?
Aha, bo podłogę masz, jeden klocek pod podłogą i ten, i on się zrespił. <laughs>
<laughs> Jak się zrespił?
Ja nie mogę. O kurde, ej, zabijesz mnie, gościu!
Pół serduszka.
Co, mnie zostało pół. Dobra, chodź, zostawmy tego golema. Zo- <laughs> zostaw go. U! Nic nie wydropił. Dobra, chodź.
Co to było? Nie!
<laughs> Dobra, patrz, tu powstał most. Yy, są villagerowie w łódkach.
Aha.
Yy, są lilie. Yy, no i są bambusy.
Domek na drzewie widzę. Jakiś.
No, to są domki na drzewach. Dobra, chodźmy tędy.
O kurde, jakie.
Leon ma takiego trolla tutaj, że zarośnięty, to tam może nie wchodźmy. No. To, to jest taki wielki właśnie, wielkie drzewo. Yy, może najpierw tu pójdźmy. Właściwie to tam nic nie ma, ale no wiesz. Dom na drzewach drzew. No wiesz. <laughs> Dobra, ja może polecę elytrą. <laughs>
Zeskoczę sobie tam z elytrą. Gdzie?
Ja zlecę elytrą. No tam, w tamtą stronę. I kurde.
Kurde! Prawie!
Ach.
Nie, nie zabieram. Nie zabieram.
Nie, nie, nie zabieram, nie zabieram. Ja tu czekam na ciebie. Dobra, to tak, mój domek jest już skończony, w razie czego mówię. Y, cały jest już zrobiony. Może blisko jesteśmy, to chodźmy najpierw do niego. Y,
Jeszcze raz później zrobię waterbug.
no, ale nie, nie dałbyś rady, to jest za wysokie. Y, no dobra, dobra, w każdym razie, chodź.
Nieprawda.
Tutaj jest cały mój już domek zrobiony. Te ramki będą niewidzialne, nie wiecie, widzowie.
To fajne są, fajne zarośnięcia.
No, no, fajna, fajna. To jest ten pnącze, to można się wspinać po tym. To jest...
No mam auto, czekaj.
Yy, no nie wiem, w każdym razie tak ładnie jest cały zrobiony. Tutaj prezentuję wam, widzowie. Może włączę jeszcze kamerę filmową. A nie, bo to nie tym przyciskiem. Dobra, nieważne, którymś to się włączało. W każdym razie tu są takie miejsca, o... Tutaj mamy nawet kanapę do usie- usiąścia. Tutaj mamy balkon.
No, no.
<laughs> I można od razu usiąść, przejść na drugi, nie? <laughs> Patrz, można na drugi przejść. <laughs>
Dlatego golem sobie w jacuzzi.
No, bo se pływa, nie? Jakby fajny mam jacuzzi, to se pływa. Tutaj mam śmieci, mam w końcu kota i to jeszcze białego.
Ty masz kota?
No, no bo wioskę zbudowałem, to się respią, nie? Tak to działa. No, no i... No jeszcze tutaj y, mam... O! A, bo widzowie jeszcze nie widzieliście tej tajnej bazy mojej, to wam pokażę. Tutaj tak wszystko wygląda. Y, no, tutaj są takie ozdoby. Moja tajna baza jest taka, że tam jest przycisk i się otwiera, ale ja nie będę tego robił. Po prostu zejdziemy se tak. No i naprawiłem ją, Mikołaj, bo ogólnie nagrałem taki odcinek, ale się skasował. Tutaj jest... Y, gdzie, gdzie ty idziesz, co? Tutaj jest wejście i tu są y, moje diamenty. Co, co ty tam robisz?
A tu jest przycisk.
Co? Ale nie, no postaw to łóżko. To jest tak, że tam jest przycisk, nie? Tam na tym dworze, nie?
O nie.
<laughs> No nie, psujesz mi spawn pointa, gościu, co ty robisz?
Dobra.
Dobra, idziemy na dół. Yy.
O!
<laughs>
Pana to. Jej. Ej, idź, chodź tu.
Poczekaj, mam pomysła, mam pomysła. A!
Jaklu, moje wszystkie itemy się...
Two thousand years later.
Czy nie dam? No ale masz elytrę. Gdzie moja głowa smoka? Widziałeś ją?
Ja jej nie, ja jej nie zabierałem.
Dobra, bo ma, bo miałem gdzieś głowę smoka, ale... Aha, jest, dobra, dobra, wiem, wiem gdzie jest.
Butelki o...
No, w każdym razie tam jest skyblock, ale chodź tu, chodź tu, patrz co wymyśliłem. Z tymi liliami wodnymi, nie? Patrz co wymyśliłem. Chodź tu.
Gdzie ty jesteś?
Tu taki jest ten. Przejście, nie? To w Netherze też się zmieniło, ale najpierw chodźmy tu. W tym tunelu patrz co zrobiłem. Lilie położone. Wiesz jak to działa, nie? Że to jest pół blok i woda, nie?
Tata.
I zrobiłem takie, że leżą sobie lilie. Tu też jest ten most i też dałem lilię wokół. No i chodź tam, tam też ten. Właściwie to tam nic się nie zmieniło, ale no. Chodźmy tam. Tam też trochę pobudowałem coś tam. Tu, tu, tutaj jest taki torcik, nie?
Co ty robisz, wioska?
No zaraz ci właśnie powiem, tutaj jest torcik. No bo villagerowie muszą się gdzieś rozmnażać. Patrz, w środku jest bardzo ładna rzecz.
Uuu.
Nie, nie! Święty tort! Święty tort, gościu! Gościu!
Zostaw.
Święty tort! Poczekaj. Dobra. O, no nie, nie bij. Tutaj zrobiłem taką wioskę. Yy, różne te, żeby...
Tam to zrobiłeś? Nie, się wygenerowało, czy jak?
To nie, no ja to zrobiłem. No jak mogło się wygenerować? No takie duże domki to by się nie wygenerowały, nie?
Nie wiem, nie znam się na Minecraft. Ty, pa, jak to fajnie wygląda, o kurde.
Co, świątynia? No. No wygląda fajnie.
Na świątynię. Wcześniej to było zepsute.
No jak było zepsute? Już od dawna takie jest.
Wyglądało tak.
E, dobra, tu mamy łucznicę. Znaczy tą do strzelania.
Czekaj, a jak się robi takie bloki, bo ja nie wiem.
No ten, co prawda ja ukradłem z wioski, ale no... <laughs> Wiesz.
Daj mi łuk, proszę, bo chcę spróbować.
Potrzeba redstone'a, potrzeba... Re... Nie, bo mnie zabijesz, gościu.
Daj mi łuk.
Potrzeba redstone'a.
Ale nie, ja... Proszę, jak mnie zabi- jak cię zabiję, to możesz mnie zbanować.
Dobra. Ale nie, to, to trzeba innym łukiem, bo ten łuk to podpala, nawet nie widać gdzie strzelił. Znaczy, ten akurat strzelił prawie w środek sam, ale no dobra.
No to... O kurde, jaka farma.
No, tutaj są farmy. Ogólnie, no widzisz, no, skróciłem.
Aż mi trochę jestem. To aż mnie laguje.
Yy, chodź, tu jeszcze ci coś chciałem pokazać, bo parę rzeczy jeszcze się oprócz tego zmieniło. Yy, no, to są domki nie, żeby się rozmnażały villagerowie, bo to tylko po to głównie, bo w tej tej to ten... Yy, coś było takiego fajnego, superanckiego. No, jak ci się podoba plaża?
Fajne.
No, fajna, dobra.
W ogóle bambus na...
No co, bambus na plaży, no o co chodzi. A, y...
Nie ma.
Dobra, dobra. Y, już mi się przypomniało, tylko muszę spojrzeć na mapę. Co z to z twoim koniem? Dobra, już, już, już.
Nie jest już niebieski.
Co to jest to na samym dole tu?
Aha, złotą zbroję ma. No to fajnie.
To są nasze łuby?
Co? To? Nie, to jest y, takie lawowe oczko. O, tu się zmieniło, tu się zmieniło. Patrz, co tu się zmieniło. Tu inny kolor dałem, po prostu ten ciemniejszy, no i trochę zagospodarowałem.
I tak ładnie. To o wiele ładniej tu, nie?
No, znaczy to wtedy też było ładnie, ale wiesz, pomyślałem, że yy, no na razie tylko Emilka tu mieszka, Emila, więc yy, wiesz. O. No i taki ładny portal.
Ty jak fajnie wygląda.
No i patrz, taki ładny portal zrobiłem. Tutaj jest dróżka, popatrz. Popatrz tu, najpierw tu, tutaj jest dróżka taka. I tu po tym pnączu, nie, to schodzisz w dół. I tu jest ten portal niżej, ten drugi, wcześniejszy, na początku. Tylko że on się zepsuł. No, ale no. No nieważne. Halo?
No.
O kurde!
Gościu! Jak blisko!
Ja nie... Ej, wiecie teraz. Kurde, no za mało jest. Ja nie mo... No co za żulik. Ja pierdzielę.
Prawie mnie zabiłeś.
Ja pierdzielę.
To nic.
Dobra, wlecę teraz elytrą, bo już nie wlecimy normalnie.
Myślisz, że mam fajerwerki, geniusz.
No, pewnie nie, ale ja mam.
No to daj mi zrzut.
Dobra, zrzuc. Zrzucę ci. Pamiętasz tą dziurę, w której zniszczyłeś pnącza? To tam ci rzucam.
Tak, tak, daj, daj.
No to rzucam ci. Na Minecraft życie z Wixem, więc y, pomyślałem, że bardzo ładny, więc taki sam zrobię. Prawie taki sam. I wygląda w sumie kozacko.
W ogóle...
A tutaj mamy przeciwieństwo.
Ale fajna wiocha.
No, tutaj mam przeciwieństwo. Tutaj jest, patrz, to, patrz, co jest najlepsze, ale patrz, co jest najlepsze. Przeczytaj sobie nazwy. Tu jest dom Sławomira, a tu jest Mirosława. Czyli to... No, czyli to samo, tylko ten, od tyłu.
Nie, to jest fajna wioska, nie?
<laughs> No.
Podoba mi się, że to jest takie niebieskie, a tutaj czerwone.
No wiem, Mirosław, Sławomir. No. Yy, są te, nawet szkiełko jest czerwone i tam. To jest taka wioska, no, chciałem takie coś zawsze zrobić i zrobiłem. Dokładnie, wszystko, każdy bloczek, yy, co do jednej trawki jest tak sam tutaj. Dobra, chodź, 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 do portalu. Czas ruszać.
Do portalu.
Je, je. Uuu.
Co? To się zniszczyło? No kurde, nie ma armor standa. Ja pierdzielę.
Zniszczyło się. Przecież jest wyłączony. Grid.
No ale nie, bo te tabliczki i tak dalej się niszczą. No nieważne. To chodźmy po armor standa.
U, ale
Zrobimy armor standa. <laughs> Dobra, trzecią zbroję będziemy robić.
zobaczymy.
Zniknęła, zniknęła. Chyba. No chyba, że tam jest.
Kur...
<laughs> Ryzykujesz?
Oddajesz mi ją, oddajesz. Musisz.
Co, co mówiłeś? Co mówiłeś, Mikołaj?
Musisz oddać.
No nie, gościu, to ty wpadłeś. Ty wpadłeś.
Ale...
Dobra, chodź, idziemy. Bo ten pomnik jest... Dobra, później jakoś to załatwimy. Y, ten pomnik jest... Dobra, teraz ci itemów nie oddam. Teraz to ty spłonąłeś. Ej. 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 Bo giniesz, bo giniesz. Raz!
Nie, nie!
Dobra, sorry, zrób spawna i będę musiał cię zabić.
Nie, oddam ci, masz.
Dobra. Nie ukradłeś nic więcej. Przyznaj się!
Wywalaj, nic, nic!
Raz! Dwa!
Przysięgam!
Dobra. Ale po co ty to rozwalasz?
Dobra, zabij mnie, żebyś miał pewność.
Wiesz, że można ich wywalić z łóżka? Popatrz, wystarczy to kliknąć.
Zabij mnie, zabij mnie, żebyś miał pewność.
Dobra, dobra, leżmy już, leżmy. Idziemy spać i rano pokażę ci więzienie. Cio, cio, cio. Cio, cio, cio. Kurde, jaki odcinek długi. No nie, no będę musiał znowu stawiać tę głowę. Dobra, idziemy do więzienia. Nie wiem, nie masz elitry, no to nie wiem. Pójdź na nogach. To nie jest aż tak daleko. Tu się w sumie prawie nic nie zmieniło, oprócz tego, że bramy dodałem. No i farmę dodałem, bo farmy takie różne dodałem. Tutaj akurat marchewek. No i naprawiłem w końcu to więzienie, bo było trochę zepsute. Ten. O! O kurczę. Uh!
Co?
Dobra, nie, nie, nic, nic. Były creeperki. Dobra, ja idę odstawić tą głowę i szybko sprawdzę, czy coś jeszcze się nie zmieniło, żeby ci pokazać. Yy, czy coś tu się jeszcze zmieniło? Nie, już się chyba nic nie zmieniło, dobra, no to git. W sumie nie aż tak dużo, a fajnie. O, co, co ja robię, co ja robię?
Ej, pobawimy się chwilę chowanego.
A, ja wiem. Co? Chowanego? Dobra, ale to jak będziemy we trz... O. No i git.
Ale nie, tak, tak, tak na chwilkę tylko, teraz, no.
Dobra. Ale nie, to skończymy odcinek, się pobawimy. <laughs> Dobra, to gdzie ty jesteś?
Dobra. Y, przy gasie.
Dobrze, także widzowie, mam nadzieję, że film wam się podobał.
O, i daj, że... Uuu.
<laughs> Dobra, mam nadzieję, że film wam się podobał.
Też...
Naura!
Nie, jest kita. Dobra, daj, daj mięsko, please.
O! <laughs> Dobra, kończymy ten odcinek, naura.
Siema! Elo.
Dobra, kończymy ten odcinek, naura.